Czym się różni łowienie na metodę karasi, leszczy, takich średnich ryb od łowienia karpi? Przede wszystkim na takie średnie ryby musimy używać małych waftersów rzędu cztery pięć milimetrów i małych haczyków rzędu czternaście szesnaście. Podczas nęcenia moim zdaniem warto dużo bardziej regularnie nęcić. Regularnie to znaczy szybko przerzucać zestaw, nie, nie czekać na średnich rybach, aż on, aż on będzie za dużo stał w jednym miejscu. Jeżeli chodzi o, o używany towar, to podczas łowienia średnich ryb typu karasie, leszcze, jeżeli łowimy bardzo dynamicznie, skupiłbym się na łowieniu zanętą, a nie peletem, ponieważ peletem będziemy bardzo łatwo mogli przekarmić te ryby. Natomiast zanętą występuje mniejsze takie ryzyko i też zanęta przez to, że daje smugę, dużo lepiej wabi te ryby i słup zanętowy będzie się dużo dłużej utrzymywał w wodzie, przez co będziemy intensywnie i aktywnie je łowili i wabili.